Bartek.
Robert.
Kamil.
Paweł.
Maciej.
Przygotowaliśmy wystawę e, pamiątek z pierwszej wojny światowej w ramach projektu edukacyjnego.
Cały dzień oprowadzaliśmy uczniów z naszej szkoły po tej właśnie wystawie.
Tutaj widać, że e, żołnierze niemieccy i austriaccy e, biją po prostu, tutaj jest taka pocztówka nazwana pralnia, po prostu piorą ich tam wszystkich e, do końca. I tutaj tak samo ośmieszają tych bardziej Francuzów, gdzie tutaj Francuzi na przykład trzymają swoje pociski w papierowych torbach, bo nie mają żadnych innych.
A więc tak, Pickelhauba, hełm żołnierzy niemieckich, skórzany, wykorzystywany na początku wojny, lecz niestety okazało się, że nie jest tak wystarczająco skuteczny, ponieważ nie chronił żołnierzy niemieckich przed odłamkami, zastąpiono go potem metalową wersją.
Mamy tablicę, którą otrzymał każdy niemiecki żołnierz, który przeżył wojnę, pokazującą właśnie jego zdjęcie, kiedy rozpoczął służbę, kiedy skończył, jego szlak wojenny. Dalej tu mamy pocztówki z na przykład tutaj generałami najważniejszymi państw Ententa albo y, głównymi twarzami e, krajów centralnych, które właśnie też się powtarzają tutaj.
O. Jesteśmy dumni z tego, że tyle udało nam się zapamiętać szczegółów na temat przedmiotów pierwszej wojny światowej.
Naprawdę.